Czy wiesz, że od 1 stycznia bieżącego roku obowiązuje nowy podatek, który może dotyczyć prawie każdego przedsiębiorcy? Jeśli chcesz się dowiedzieć, czy ten podatek dotyczy także Ciebie, zapraszam na nasze dzisiejsze spotkanie w ramach cyklu 5 najdotkliwszych zmian wprowadzonych Nowym Ładem. Ja nazywam się Jarosław Włoch, jestem radcą prawnym i doradcą podatkowym i zapraszam na nasze dzisiejsze spotkanie. Podatek minimalny, bo o nim dzisiaj będziemy mówić, to zupełnie nowy twór nazywany przez niektórych podatkiem w podatku. Ten podatek może dotyczyć potencjalnie każdej spółki, która podlega opodatkowaniu w ramach podatku dochodowego od osób prawnych. Na początku krótkie uzasadnienie celu i idei, jaka ma przyświecać temu podatkowi, bo z tym jest związana bardzo ciekawa historia. Jak Ministerstwo Finansów pracowało nad zmianami, nad tak zwanym nowym ładem podatkowym, na ostatnim właściwie etapie legislacyjnym dopisało do tych zmian zupełnie nowy podatek, zupełnie nową konstrukcję podatkową już na etapie prac legislacyjnych, czyli po konsultacjach z podatnikami, po konsultacjach z przedsiębiorcami. Ministerstwo Finansów reklamuje ten podatek jako podatek od wielkich zagranicznych korporacji. Problem tylko polega na tym, że żaden fragment przepisu nie wskazuje na to, żeby ten podatek dotyczył wielkich, zagranicznych, ani tym bardziej korporacji. Wręcz przeciwnie, ten podatek może dotyczyć każdej spółki, która jest opodatkowana podatkiem dochodowym od osób prawnych. W ramach, czy na etapie procesu legislacyjnego, kiedy okazało się, że literalnie ten podatek ma dotyczyć także spółek Skarbu Państwa, takich na przykład jak LOT czy Polskie Spółki Węglowe, minister Skarbu Państwa bardzo szybko zadziałał i dopisano do tego podatku w drodze autopoprawki koło ratunkowe, które powoduje, że z tego podatku wyłączone są spółki między innymi zajmujące się transportem lotniczym, czy spółki, które zajmują się energetyką, czyli mówiąc wprost, spółki najczęściej Skarbu Państwa. Nie ma natomiast wyłączeń takich dla przedsiębiorców, którzy nie zajmują się tymi branżami, w związku z czym ten podatek teoretycznie może dotyczyć każdej spółki. Dwie bardzo ważne przesłanki, przy których zaistnieniu powinno zapalić nam się takie żółte światełko, czyli gdzie powinniśmy się zainteresować tym podatkiem. Pierwsza przesłanka mówi o tym, że Narażeni na ten podatek będą ci, którzy mają stratę. Ci, którzy wykazują stratę w źródle innym niż kapitały pieniężne, innym niż zyski kapitałowe, czyli z takiej podstawowej, operacyjnej działalności gospodarczej. Albo, bo tu jest druga przesłanka, ci podatnicy, którzy mają niską rentowność, która w przepisach mierzona jest niskim udziałem dochodów w przychodach, to znaczy dokładnie na poziomie poniżej 1%. Jeżeli któraś z tych dwóch przesłanek wystąpi w Twojej firmie, to znaczy strata lub niska rentowność, oznacza to, że jesteś narażony na ten właśnie nowy podatek, zwany przez Ministerstwo Finansów również podatkiem minimalnym. Kogo ominie nowy podatek, czyli koła ratunkowe, które są przewidziane w przepisach? Pierwsze koło ratunkowe dotyczy nowych firm. Podatnicy, którzy dopiero rozpoczęli swoją działalność, przez pierwsze 3 lata mogą spać spokojnie. To znaczy u nich ten podatek się nie pojawi, nawet wtedy, gdyby mieli stratę czy ten niski współczynnik rentowności. To jest pierwsze koło ratunkowe. Drugie koło ratunkowe dotyczy firm z branży tak zwanej finansowej. Poza firmami, które zajmują się udzielaniem pożyczek. Branża finansowa również tego podatku minimalnego nie musi się obawiać. Trzecia kategoria, trzecie koło ratunkowe, które nas może uratować przed tym podatkiem, dotyczy firm, które co prawda są na stracie lub mają niski współczynnik rentowności, ale zanotowali bardzo duży spadek przychodów. Ten spadek przychodów mierzony jest 30% spadku w porównaniu do danych z zeszłego roku. Czyli tutaj uzasadnienie jest takie, że jeżeli tak duży spadek przychodów, takie duże tąpnięcie u nas w firmie było, to mimo że mamy stratę, to ten podatek nam nie grozi, no bo jest to uzasadnione. Mamy tutaj takie uzasadnienie, że najprawdopodobniej tak gwałtowny spadek przychodów jest spowodowany jakimś czynnikiem zewnętrznym, jakąś okolicznością, na którą nie mieliśmy wpływu. Czwarte koło ratunkowe, które z tego podatku może nas zwolnić, to jest prosta struktura właścicielska w naszej spółce. Przepisy mówią, że tego podatku nie muszą się obawiać te spółki, których wspólnikami, właścicielami, udziałowcami są wyłącznie osoby fizyczne oraz dodatkowo ta spółka nie jest powiązana kapitałowo z jakimś innym podmiotem. Jeżeli mamy taką prostą strukturę właścicielską, tego podatku nie musimy się obawiać.
I ostatnie koło ratunkowe, które nam ustawodawca przewidział. Koło ratunkowe, które mówi o tym, że jeżeli mamy jakiś podmiot, z którym jesteśmy powiązani co najmniej w 75% powiązania kapitałowego, to możemy policzyć tą stratę, jak i tą rentowność dla obu podmiotów łącznie. I być może takie sparowanie z innym podmiotem okazałoby się, że jest dla nas korzystne, bo być może po takim zsumowaniu wyników podatkowych nie byłaby wykazywana strata lub ten nasz współczynnik rentowności przekraczałby 1%. Tu jeszcze jedna ważna uwaga, drodzy Państwo. Ta strata, która jest przesłanką pojawienia się tego podatku, to nie jest zwykła strata podatkowa, jaką liczymy na zasadzie przychód minus koszty i tutaj wynik ujemny może nam się pojawić, bo przepisy mówią, że w ramach liczenia tej straty nie uwzględniamy po stronie kosztów podatkowych odpisów amortyzacyjnych z tytułu środków trwałych. Czyli uwzględniamy odpisy amortyzacyjne od wartości niematerialnych i prawnych, natomiast odpisy od środków trwałych nie są uwzględniane w ramach liczenia tej straty na potrzeby tego podatku. I teraz, drodzy Państwo, jeżeli nie łapiemy się na żadno z tych kół ratunkowych, no to to nasze żółte światełko już powinno zacząć świecić na czerwono, czyli może to oznaczać, że ten podatek u mnie realnie w firmie się pojawi do zapłaty. Ile on wynosi? 10%. Stawka podatku to 10%. Od czego jest liczony? I tutaj bardzo ciekawe rozwiązanie, drodzy Państwo, bo ta podstawa opodatkowania w ramach tego podatku składa się z czterech elementów. Czyli gdybyśmy chcieli zapisać sobie ten podatek pewnym wzorem, to wyglądałby on mniej więcej w ten sposób, że mielibyśmy 10% razy i w nawiasie dodajemy cztery pozycje, cztery elementy. Pierwszy element, który dodajemy, to jest 4% naszych przychodów. Uwaga, drodzy Państwo, przychodów, nie dochodów. Czyli ta kwota może być bardzo duża, jeżeli jesteśmy dużą firmą, jeżeli mamy duże obroty. Czyli to jest pierwszy element, który dodajemy. Drugi element dotyczy wydatków na tak zwane koszty finansowania dłużnego, które ponosimy na rzecz podmiotów powiązanych w ramach współczynnika EBITDA. To jest taki współczynnik płynności finansowej stosowany bardzo często przez banki. Tutaj również znajdziecie Państwo wzór w przepisach, jak tą EBITDA od kosztów finansowania dłużnego policzyć. Trzeci element, który dodajemy w ramach podstawy opodatkowania, to są kwoty związane z ujawnieniem na gruncie rachunkowym wartości niematerialnej i prawnej.
Tutaj ta pozycja akurat będzie się pojawiać u raczej niewielkiej ilości podatników. I czwarty element naszej podstawy opodatkowania to jest znowu EBITDA, czyli znowu ten współczynnik, ale tym razem liczony od wydatków na pewnego rodzaju usługi niematerialne ponoszonych również na rzecz podmiotów powiązanych. To są właściwie te same wydatki, które się pojawiają u nas w firmie, gdy jesteśmy tak zwanym płatnikiem podatku u źródła, czyli na przykład usługi prawne, księgowe, reklamowe, marketingowe, ubezpieczeniowe, gwarancje, tego typu wydatki, jeżeli u nas się pojawiają, to po wyliczeniu tego współczynnika EBITDA będą nam tworzyć podstawę opodatkowania w ramach tego podatku minimalnego. I teraz, drodzy Państwo, to co nam wyjdzie z tego dodawania, ta suma będzie przemnożona przez 10% i to będzie efektywnie podatek, który trzeba będzie potencjalnie zapłacić do Urzędu Skarbowego. Ten podatek ma charakter roczny, więc mimo że on obowiązuje od 1 stycznia bieżącego roku, to my się nim jakoś specjalnie jeszcze w trakcie roku nie przejmujemy, ale na koniec roku trzeba będzie tutaj przeliczyć te elementy podstawy opodatkowania i sprawdzić, czy ten podatek u nas efektywnie będzie do wpłaty na koniec roku, czy w momencie złożenia zeznania rocznego do właściwego dla nas Urzędu Skarbowego, czy właściwie bardziej na nasz mikrorachunek. I teraz, drodzy Państwo, nawet gdyby okazało się, że w naszej firmie nie mamy podmiotów powiązanych, czyli nie mamy tych kosztów finansowania dłużnego ponoszonych na rzecz tych podmiotów powiązanych, nie mamy tego ujawnienia wartości niematerialnej i prawnej, czy nie mamy tych wydatków niematerialnych, czyli mielibyśmy tutaj 3 zera, to i tak w ramach tej podstawy opodatkowania zostanie nam 4% z naszych przychodów. Czyli gdybyśmy sobie skrócili ten wzór matematycznie, to efektywnie stawka podatkowa w ramach tego nowego podatku minimalnego wynosiłaby 0,4% z naszych przychodów. I to jest, drodzy Państwo, tak naprawdę efektywna stawka podatku, który już obowiązuje. Drodzy Państwo, jedna ważna informacja. Trwają obecnie prace, które nazywane są Polskim Ładem 3.0. One są jeszcze obecnie na bardzo wczesnym etapie, bo nie trafiły jeszcze do Sejmu, nie znamy jeszcze ich ostatecznej wersji, ostatecznej treści, ale z tych projektów, z tych założeń właściwie wynika na ten moment to, że ten podatek minimalny jeszcze w obecnym roku ma być zawieszony.
Natomiast od przyszłego roku, czyli od 1 stycznia 2023, on ma obowiązywać, ale w zmienionej postaci. To znaczy trochę inaczej ma być liczona ta strata, jako ta przesłanka pojawienia się tego podatku i ten współczynnik rentowności ma pójść w górę, ma być zwiększony do 2%. Czyli ministerstwo na ten moment nie planuje likwidacji tego podatku, tylko jego przebudowę, nieco złagodzenie tych przepisów. Drodzy Państwo, dlaczego podatek minimalny? Dlaczego ministerstwo się posługuje takim sformułowaniem? Dlatego, że ten podatek końcowo czy efektywnie odczują ci podatnicy, którzy albo w ogóle będą na stracie, albo których wysokość podatku należnego będzie mniejsza, wysokość podatku należnego, tego takiego na co dzień płaconego podatku dochodowego od osób prawnych, będzie mniejsza niż to, co nam wyjdzie po wyliczeniu w ramach tego podatku minimalnego. Czyli gdyby taka sytuacja u nas była, że na koniec roku wychodzi nam do zapłaty 30 tysięcy podatku CIT, a ten podatek minimalny obliczony jako to 10% od tej podstawy opodatkowania wyszedłby nam na przykład 40 tysięcy, to znaczy, że my efektywnie zapłacimy 10 tysięcy tego podatku, tylko od różnicy. Gdyby natomiast nasz podatek należny był większy niż ten podatek minimalny, w takim przypadku tego podatku nie odczujemy ekonomicznie. Czyli mówiąc wprost, ten podatek jest wymierzony w tych, którzy albo są na stracie podatkowej, albo płacą stosunkowo niedużo podatku. I tu właśnie, drodzy Państwo, wychodzi nam idea i cel wprowadzenia tego podatku, bo w uzasadnieniu do projektu ustawy znajdziemy taki fragment, który mówi o tym, że ten podatek ma być wymierzony przeciwko wielkim zagranicznym korporacjom, które w Polsce prawie wcale nie płacą podatku dochodowego, bo w domyśle korzystają z usług powiązanych podmiotów zagranicznych, generując koszty, które pomniejszają nasz wynik podatkowy w Polsce. Czyli mówiąc wprost, transferują sobie ten podatek, czy transferują zyski za pośrednictwem kosztów do podmiotów powiązanych za granicę. Idea może i słuszna, pewnie byśmy się z nią nawet zgodzili, gdyby nie to, drodzy Państwo, że jak sobie tak pokrótce przeanalizowaliśmy ten podatek, to z żadnego przepisu nie wynika, że on dotyczy wielkich firm, bo nie ma żadnego progu przychodowego, obrotowego, powyżej którego ten podatek dopiero by się pojawiał.
Nie ma żadnej wskazówki w przepisach, która mówiłaby o tym, że on dotyczy tylko zagranicznych firm, czy takich o kapitale właścicielskim, udziałowym zagranicznym. Wręcz przeciwnie, każda polska spółka o polskiej rezydencji pod ten podatek teoretycznie może podlegać. I wreszcie nie ma praktycznie żadnego przepisu, który sugerowałby, że ten podatek ma dotyczyć korporacji. Być może tutaj ministerstwu chodziło o tą prostą strukturę właścicielską, prostą strukturę udziałową, czyli jedno z tych 6 kół ratunkowych. Być może to jest pewien skrót myślowy, który ministerstwo miało na myśli, mówiąc, że ten podatek ma dotyczyć korporacji, bo jeżeli mamy udziałowców tylko i wyłącznie osoby fizyczne, to rzeczywiście trudno powiedzieć, że nasza spółka jest jakąś korporacją, czy jest jakimś holdingiem, bo mamy tutaj prostą, taką przejrzystą strukturę właścicielską. Więc być może tutaj o to Ministerstwu Finansów chodziło. Czyli, drodzy Państwo, reasumując, nowy podatek może dotyczyć prawie każdego podatnika podatku dochodowego od osób prawnych. Dwie przesłanki bardzo ważne do sprawdzenia, których wystąpienie spowoduje, że powinno nam się zapalić żółte światełko, to jest strata liczona według tego specyficznego sposobu i niski współczynnik rentowności. Później mamy 6 kół ratunkowych, przez które musimy przejść, aby sprawdzić, czy któreś z nich nas gdzieś tutaj z tego podatku nie zwolni. Następnie obliczamy podatek, 10% razy podstawa opodatkowania i dopiero na koniec roku porównujemy wysokość tego podatku do należnego podatku dochodowego od osób prawnych, tego z tych tak zwanych zysków operacyjnych, z tej podstawowej działalności, do wysokości tego podatku minimalnego. Tylko wtedy, kiedy pojawi nam się różnica pomiędzy tym podatkiem należnym a tym podatkiem minimalnym, wtedy efektywnie odczujemy ten podatek, wtedy będzie on do zapłaty na rachunek właściwy dla nas, czyli na ten tak zwany mikrorachunek. Zachęcam Państwa do przeanalizowania tego, czy gdzieś ten podatek u nas może się pojawić. To jest dodatkowe obciążenie publiczno-prawne i niestety jest to, drodzy Państwo, trochę też taki przejaw psucia podatków dochodowych, bo jak sobie mówiliśmy o tej podstawie opodatkowania, to zauważyliście Państwo, że ten podatek jest nie tylko od przychodów, ale od kosztów, od wydatków, od tych kosztów finansowania dłużnego, czy wydatków na usługi niematerialne. Czyli patrzcie Państwo, jaka bardzo ciekawa konstrukcja. My jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że podatek dochodowy jest płacony od dochodu albo od przychodu, a tutaj mamy de facto podatek przychodowo-kosztowy, czyli ustawodawca każe nam płacić podatek od wydatków. Trudno sobie to w głowie ułożyć, no nie ma w tym zbyt dużej logiki, ale taki przejaw niestety psucia podatków dochodowych mamy dzięki tym przepisom nowoładowym.
Z mojej strony to tyle, jeśli chodzi o nasze dzisiejsze spotkanie. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, uwagi, wątpliwości, to zachęcam do zadawania tych pytań, czy to na maila, którego widzicie Państwo na dole ekranu, czy w komentarzach pod dzisiejszym odcinkiem. Zapraszam Państwa również na nasze kolejne spotkania.